Od północy wieje chłód, ale ciepło starych gniazd wciąż zachwyca. Chociaż tak wiele zmienia się i nie ubywa nam już lat, wszyscy dziś potrafią kochać się, a dokoła jakby jaśniej jest. Święta to miłości czas, święta pojednania znak. Zima kruszy biały śnieg, wszyscy dziećmi stają się, bo idą święta. Najpiękniejszy czas, święta, radość jest wśród nas. Ziemia niebem staje się, Wszechmogący tutaj zszedł umiłować nas.
Tak jak co roku jadę znów tam, gdzie mój rodzinny dom.
Czwórką ślimacze się jak żółw, ale cieszę się, bo idą święta. To miłości czas, święta, pojednania znak. Zima kruszy biały śnieg, wszyscy dziećmi stają się, bo idą święta. Najpiękniejszy czas, święta, radość jest wśród nas. Ziemia niebem staje się, Wszechmogący tutaj zszedł umiłować nas.
Utalentowane wokalnie dzieci i młodzież z Miejskiego Domu Kultury, Domu Środowisk Twórczych w Łomży wystąpiły w koncercie kolęd w Kościele Ojców Kapucynów w Łomży. Koncert prowadziła Anna Sobocińska.
Witam serdecznie na już dwunastej Gwiazdce z Nieba, muzycznym spotkaniu bożonarodzeniowym, przygotowanym przez Studio Wokalne M D E K działające przy Miejskim Domu Kultury, Domu Środowisk Twórczych w Łomży. Bardzo miło, że Państwo jesteście dzisiaj z nami, mimo tak późnej pory, mroźnej. Spotkaliśmy się dzisiaj w Kościele Ojców Kapucynów w Łomży. To niezwykły czas Nowego Roku, czas nowych postanowień, czas nadziei, czas refleksji. I mimo że rozbieramy już powoli nasze choinki, to jeszcze w wielu sercach tli się na pewno bożonarodzeniowy płomień, który na pewno rozgrzeją jeszcze młodzi ludzie, wokaliści ze studia M D E K, dzięki swojej pasji i wrażliwości.
Na rzęsach zwisły łezki, usteczka znaczy ból. Ty cierpisz, o Jezuniu, wszechświata Pan i Król. Najsłodszą ze swych pieśni pastuszkowie nućcie mu. Najsłodszą ze swych pieśni ptaszkowie nućcie mu, a drzewa cichym szumem kołyszcie go do snu, do snu.
Koncertom kolęd Gwiazdka z nieba organizowanym pod kierunkiem Magdy Sinow zawsze towarzyszy świąteczna atmosfera. Spotkania muzyczne mają także wymiar charytatywny. W czasie koncertu zbierane są datki na potrzeby świetlicy działającej przy kościele ojców kapucynów.
To jest koncert charytatywny, będą zbierane pieniądze na świetlicę Promyczki działające przy naszym klasztorze, przy naszym kościele, która wspiera też bardzo, bardzo wielu dzieci.
Pokochamy się znowu, wzajem darujemy moc win. Uraz niech nie chowa nikt, narodzony Boży Syn. Śnieg choć będzie się starać, lecz stopnieje w któryś tam świt, a kolędzie szarej znów będzie za nas trochę wstyd. Lili laj, będzie za nas trochę wstyd. Bo gdy ścichnie w nas radość, a dzień zwykły nadejdzie już, wróci zimny oczu błysk, wróci złość i kłamstwa kurz.
Udział w koncercie kolęd skłania do wzruszeń i refleksji.
Kolejny raz już będzie organizowana Gwiazdka z nieba. Biorę w niej po raz nie wiem który nawet, tak liczne są te koncerty. Będę, będziemy śpiewać z zespołem M D E K różne kolendy, pastorałki, jak również młodzież i mniejsze dzieci. Będą też czytane jakieś teksty takie bardzo świąteczne. Ogólnie będzie to bardzo świąteczny i taki miły, przytulny koncert. Ja lubię występować, także to jest dla mnie raczej przyjemność. To jest kolejny koncert. Do każdego trzeba podejść tak samo, ale najważniejsze, by nie stresować się za bardzo i cieszyć się tym, co się robi. Ja najbardziej lubię takie najmniej znane pastorałki, które po prostu pierwszy raz się słyszy i które wzbudzają różne emocje, wzruszenie albo radość. Na przykład Cicho, cicho pastuszkowie, które będzie wykonywać w tym roku Paulina ze starszego składu z M D E K u.
Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. Utrudzona matuś jego nad syneczka czuwa snem. Obok Marii Józef Święty, utrudzony długim dniem. Cicho, cicho, pastuszkowie, na paluszkach wejdźcie tu. Na skrzypeczkach, na fujarce cicho grajcie mu do snu. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi chód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud.
W czasie koncertu wykonane zostały także kompozycje Krzysztofa Komedy i Wojciecha Młynarskiego.
Z wysokiego nieba ktoś nadchodzi tu. I bardzo ważne, żeby miejsce przygotować mu.
On pragnie znowu do nas przyjść, by nauczyć kochać nas. Więc serca przygotujmy Mu w ten świąteczny czas. Z wysokiego nieba na tęgi mróz,
Z wysokiego nieba na skrzypiący śnieg.
Z wysokiego nieba do naszych dusz. Więc całą radość, którą w sercu masz,
Wyśpiewaj mu.
Koncert zakończyło wspólne wykonanie kolędy Lulajże Jezuniu.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże zmęczone płaczem usteczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.